Mając na uwadze fakt, który był przedstawiony w podręczniku, postanowiłem też nagrać dodatkowy filmik jakby, żeby co warto powtórzyć, ale zanim się zacznie następne rzeczy. Po prostu chodzi o to, że tak naprawdę to, co teraz będę robił, mieli Państwo w podstawówce, czy tam w szkole podstawowej, tak się bardziej elegancko. Ale chodzi o to, że najlepiej to najpierw przypomnieć, a nie, że od razu będę wymagał czegoś. Dlatego po to jest poświęcone to powtórzenie. I teraz tak. Polecenie będzie po prostu następujące. Jest takie. Mamy takie równanie. Czyli widzimy, że będzie trochę trzeba wymnażać nawiasy albo przemnażać przez coś. Ale polecenie tutaj jest takie. Sprawdź, czy taka liczba spełnia takie równanie. Jeżeli jest polecenie, żeby sprawdzić, czy spełnia ta trójka, to po prostu tą trójkę wstawiam tutaj zamiast x-a. Tu, tu i tu. Można byłoby najpierw się pobawić z x-ami, tak? Mógłbym najpierw pobawić się w wymnażanie, przerzucić x na lewą stronę, cyferki na prawą stronę, ale nie muszą Państwo, mogą Państwo po prostu pomnożyć razy 3. Zamiast x wstawiam trójkę. Przypominam, że jak się wstawia trójkę, to jest inaczej 3 pierwsze. Tak samo tu 3 pierwsze. Nie trzeba pisać tej jedynki, jak osoby wiedzą, o co chodzi. Dobra. I mam coś takiego. Tu mi się trójka skraca z tą trójką, tu zostaje jedynka, jedynka, 2 razy 1 to 2. Dołu się nie pisze, bo jest 1 razy 1. Minus 3. To na razie zostawię. Teraz nawias, przepisuję to i robię tu. Minus. Trójka skraca się z dziewiątką. 2 razy 1 to 2. 3 razy 1 to 3. I tu pozbywam się nawiasu. Całe to wmnażam tutaj. I wmnażam tutaj, albo moment, bezsensownie tak robiłem. Zwijamy do wspólnego mianownika tutaj. Czyli minus dwójkę zostawiam na razie. A to zwijam do wspólnego mianownika. Tu będzie 6 drugich. A to przepisuję. Dlaczego 6 drugich? Bo wspólny mianownik to 2. Więc 3 razy 2 podzielić na 2. Idę dalej. Tutaj też mógłbym wmnożyć całe to do tego i do tego, ale nie trzeba. Można najpierw zwinąć do wspólnego mianownika to. Wspólnym mianownikiem będzie 3. Tu jest 3 trzecie, tu jest 2 trzecie. Tu już mam wspólny mianownik. Patrzcie, od szóstki odejmuję siódemkę. Będzie minus jedynka. Dołów się, mianowników się nie odejmuje. Przepisuję dalej. 3 odjąć 2 Tu mogłem wymnożyć, ale już robię krok po kroku. I patrzcie teraz. Tu jest sama trójka, to znaczy, że to jest 3 pierwsze. A tu jest sama dwójka, więc tu będzie 2 pierwsze. I teraz chodzi o to, że jak tu nic nie piszę, to znaczy, że jest razy i ta trójka skraca się z tą trójką. Tu zostanie jedynka, tu zostanie jedynka, więc ostatecznie będzie 2 odjąć 1. Bo 1 razy 1 to 1, podzielić przez 1 to wciąż 1. Równa się. Dwójka się skraca z tą dwójką. Wszędzie znowu będą jedynki. 1 razy 1 to 1. Podzielić przez 1 to wciąż 1, ale był tu minus razy minus, to daje plus. I teraz lewa strona to będzie 1, a po prawej stronie jest też 1. I odpowiedź jest taka, że ta cyfra, ta liczba spełnia to równanie. Gdyby wyszło po lewej stronie co innego niż po prawej, to znaczy, że nie spełnia. A jak wyszło to samo, to znaczy, że spełnia. Dobra, tutaj już też były znowu co? Przypomnienie do wspólnych mianowników. Teraz robimy dalej zadania. Jest polecenie rozwiąż równanie. I takie równanie mamy. No to musimy co? Zasada jest taka: x na lewo, cyferki na prawo. To zostawiam. Całe to, patrzcie, całe to przerzucam tu. To jak się przerzuca na drugą stronę równania, nieważne czy w lewo, czy w prawo, jak się przerzuca, to się zmienia znak. Czyli z minus 2x zrobi się plus 2x. To przepisuję, a właściwie to zwijam do wspólnego mianownika. Przepraszam, robię ułamek niewłaściwy z tego. I to przerzucam. 1 trzecią przerzucam na drugą stronę równania. To mi się zmieni znak, będzie minus 1 trzecia. I teraz 2x dodać 2x to jest 4x, bo x się zostawia. A 5 odjąć 1 to jest 4. Trójkę się spisuje, bo mianownik się zostawia. I teraz mam tu 4x, a chcę mieć sam x, więc dzielę na 4. I będzie 4 trzecie podzielić na 4. Przypominam, że jak się dzieli na 4, to znaczy, że się mnoży To się mnoży przez odwrotność, czyli 1 czwartą. Bo jak tu stoi sama czwórka, to znaczy, że jest 4 pierwsze. I potem mnożę przez odwrotność. Dzięki temu czwórka mi się skraca z czwórką. 1 razy 1 to 1. 3 razy 1 to 3. I taka jest odpowiedź do tego zadania. A teraz tu rozwiążę kolejne, takie. Teraz tak. Jeżeli będzie coś w mianowniku, to musimy się tego pozbyć. W jaki sposób? Mnożymy przez wspólny mianownik. Akurat tutaj jest tylko czwórka na dole, więc wszystko mnożę razy 4. I teraz bardzo ważna rzecz. Całe to wyrażenie mnożę razy 4 i całe to razy 4. Po co ja tak robię? Bo chcę coś pokazać. Chodzi o to, że ta czwórka się skraca z tą czwórką. Po prostu zostanie jedynka. Jedynki się nie pisze, przepisuję tylko to. Ale jak będą inne przykłady, po co tak zrobiłem? Jak będą inne przykłady, to bardzo trzeba uważać. Gdyby tu stał minus przed tym i wmnażałbym razy 4, to tu zostałoby dalej minus. I wówczas ten minus musiałby wlecieć tu i zmienić znak, i tu wlecieć i też zmienić znak. Dlatego bardzo ostrożnie trzeba robić i proszę pamiętać, że jak będzie ułamek, to traktujmy go, jakby stał w nawiasie. Akurat tutaj nie było minusa, więc nie można było zrobić takiego głupiego błędu. Właściwie to nie jest głupi błąd, to szczerze to jest podstawowy błąd na maturze. I teraz zostało nam coś takiego. X zostawiam po lewej stronie. Dwójkę przerzucam, to będzie minus dwójka. 4 minus 2 to 2. To przepisuję. I teraz chcę mieć sam x, więc dzielę wszystko na minus 3. Całą dwójkę dzielę na minus 3. Minusa się na dole nie pisze, można napisać tutaj. Albo u góry można napisać. Przyjęto, że na dole się nie zostawia minusa, bo mało elegancko wygląda. Dlatego go przeniosłem na środek albo na górę. Państwo sobie wybierają, na którą stronę przenoszą. Dobra. I teraz tak. Aha. Niektórzy się mnie pytają, dlaczego tu panu zniknęło minus 3. No bo przecież podzieliłem na minus 3 wszystko. Całe to dzielę na minus 3, to po prostu minus trójka mi znika, zostaje samo x. I całe to dzielę na minus 3. Tak samo tu z czwórką było. Wszystko dzielę na 4, czyli tu czwórka mi zniknie, zostanie sam x. Bo widziałem też takie pytania, dlaczego zostaje panu sam x. Dobra. I to był przykład kolejny, teraz już trudniejszy, a na samym końcu będzie najtrudniejszy. Jest coś takiego.
Pamiętają Państwo, jak mówiłem, że mnożymy przez wspólny mianownik? To można tu wszystko zrobić razy 6. Można tu zrobić razy 6. Albo jak ktoś nie zna tej metody, to może zrobić na krzyż, że to leci tu, a to leci tu. Czyli zrobię dwa razy ten przykład. Najpierw pokażę po prostu, że przerzucam na krzyż, a potem pokażę, że mnożę razy 6. Dobra, ale patrzcie teraz, to się traktuje, jak jest ułamek, to się traktuje, jakby to stało w nawiasie. To też. Nie trzeba pisać jednego nawiasu, można tylko u góry napisać, bo na dole jest jedna cyferka. Jedna cyferka nic nie zmieni. Czyli, patrzcie, cała góra razy 3, cała góra razy 3 i cała ta góra razy ta 2, bo ta dwójka doleciała od tu, a trójka tu. Na krzyż, jak ktoś nabierze wprawy... Aha, druga sprawa. Nie trzeba tej trójki pisać z tej strony. Można ją napisać z tej strony. Tak samo tą dwójkę nie trzeba tu pisać, można tu napisać. Nie ma znaczenia, czy Państwo napiszą po tej stronie nawiasu, czy po tej stronie. To jest mnożenie jest naprzemienne. Naprzemienne to właśnie to jest to, co pokazałem, że może stać tu albo tu. Ok. I teraz, jak stoi tutaj coś przed nawiasem, to się tu wmnaża i tu się wmnaża. Będzie 3x odjąć 9 równa się 2 razy 2 i 2 razy minus 5x to będzie minus 10x. Bardzo ważne jest, żeby pamiętać, że się znaki też wmnaża. X zostawiam, przerzucam na jedną stronę, to będzie z minus dziesiątki zrobi się plus dziesiątka. Czwórka była po prawej, dziewiątkę całą przerzucam. Jak przerzucę minus dziewiątkę, to się zrobi plus dziewiątka. Czyli tu będzie 13 i tu też jest 13. Tylko że tu jest x. Dzielę na 13, to trzynastki mi po prostu znikną i zostanie jedynka. I to było działanie na krzyż, jak najbardziej polecane. Ale jakby ktoś chciał zrobić wszystko razy 6, to nie będzie miał źle. Patrzcie, wszystko robię razy 6. Całe to razy 6 i całe to razy 6. Bardzo ważna rzecz, tak jak mówiłem, to się pisze w nawiasie. Całe to razy 6 i całe to razy 6. I teraz szóstka stoi u góry, więc się skraca trochę z dwójką. Tu zostanie jedynka, a tu będzie trójka. A tu szóstka się skróci z trójką, tu zostanie jedynka, a tu dwójka.
I nie muszę tego dalej rozwiązywać. Dlaczego? Bo mam tą samą sytuację, co tu. I się tak samo liczy. Wyjdzie ten sam wynik. To chciałem odzwierciedlić, że nie ma znaczenia, czy Państwo pomnożą wszystko razy wspólny mianownik, czy zrobią na krzyż. Wyjdzie i tak to samo. Dobra. Teraz tak. Chciałem jeszcze tylko tu, bo mi się przypomniało. Tu pokazałem, że najpierw robię wspólny mianownik, a dopiero potem wmnażam to. Mogłem na samym początku wrzucić minus trójkę tutaj i tutaj i tu wrzucić minus dwójkę o tu i tu. Wyszedłby mi ten sam wynik, tylko po prostu dłuższą drogą. Więc polecam Państwu zapamiętać, że jeżeli da radę, to najpierw róbmy działania w nawiasach. Tutaj dało radę, bo były same cyferki. Gdyby została cyferka i literka, to nie ma opcji tu nic zrobić, więc będzie trzeba wrzucić to tu i to tu. Ale to będziemy jeszcze robić w dalszej części zadań, więc teraz nie musimy tego robić. Dobra. To to i teraz najtrudniejszy przykład. Taki. Najbardziej podchwytliwy po prostu. Jeżeli ktoś już załapał moją metodę, to łatwo to zrobi. Słuchajcie, jaki to jest wspólny mianownik? 12. Więc mnożę wszystko razy 12. Jeżeli ktoś nie rozumie, dlaczego jest 12 wspólny, to no to dziwne. Ale dobra. Całe to razy 12. Całe to. Całe to razy 12. Zwróćcie uwagę, że tu był minus. Przepisuję minus. I tu jest 12, bo to całe to razy 12, więc tu 12 się dopisuje. Teraz całe to razy 12 i całe to razy 12. Podstawowy błąd, jaki niektórzy ludzie robią. Mówiłem, że mnożę całe razy 12. Niektórzy robią, że górę razy 12, to razy 12, to razy 12 i to razy 12. No nie można góry i dołu pomnożyć, bo się nic nie zmienia. Trzeba tylko górę pomnożyć, czyli 5 razy 12 i minus 4 razy 12. Dobra, ale teraz tak. Zanim będę wrzucał tu dwunastkę, bo teraz kolejna rzecz. Mogą Państwo wrzucić tu dwunastkę do tego i tu dwunastkę do tego, spoko. I potem wszystko podzielić na 4. Wyjdzie, ale jest łatwiej najpierw podzielić, jak da radę. Tu będzie trójka.
I tu też podzielić, bo tu da radę, tu zostanie czwórka. I tu też podzielić, tu zostaną jedynki. I słuchajcie, tu był nawias, tak? Patrzcie teraz, tu została jedynka, no to się nic nie zmienia, przepisuję samą górę. Mówiłem już wcześniej, że dołu się nie przypisuje, jak stoi jedynka. A tu jest 24, bo 2 razy 12 to 24. Wracam do lewej strony, bo lewa strona była cięższa. Patrzcie, cała trójka stała razy nawias. Ja to przepiszę. Cała trójka była razy nawias. Dlaczego mianownika nie ma? Bo mówiłem, że jeżeli jest jedynka na dole, to się nie pisze jedynki na dole, po prostu się pisze samą górę. Czyli licznik. I teraz to minus 4 i przepisuję całe to. Znowu dołu nie piszę, bo jedynki się nie pisze na dole. Tak? Jak będą Państwo mieli 7 pierwszych, to przecież nikt nie napisze 7 pierwszych, tylko napiszecie siódemkę. Dlatego przepisywałem całą górę. Tylko tu i tu. I tyle. Teraz, żeby to rozwiązać, to teraz muszę wrzucić. Trójkę wrzucam do tego i do tego. 3 razy 5 to 15. 3 razy minus 4 to minus 12x. Bardzo ostrożna rzecz. Ja wrzucam plus trójkę, mnożę razy plus piątka, to wychodzi plus 15. Plusa się nie pisze. Plus 3 razy minus 4 to wychodzi minus, bo plus razy minus to minus. I teraz tu jest minus 4 razy całe to. I tu jest minus 4 razy całe to, patrzcie. Minus 4 razy 6 to jest minus 24x. X się przypisuje. I teraz minus 4 razy minus 1 to plus 4. To jest kolejny podstawowy błąd, gdzie ludzie zapominają wmnożyć minusa. To przepisuję. To mogę trochę odjąć. 24 odjąć 1 to 23. Albo inaczej, minus 1 dodać 24 to 23. Patrzcie, mam już takie proste. X-y przerzucam na lewo, to zostaje, to było po lewej, po lewej, to przerzucam. Będzie minus 4x. To było po prawej. Czwórkę przerzucam, będzie minus czwórka. I piętnastkę przerzucam, będzie minus 15. I teraz słuchajcie, tu jest minus 12, minus 24, minus 4, to wychodzi minus 40. X się spisuje, bo to jest jak złotówka. 12 zł, 24 zł, 4 zł. Wychodzi mi razem na minusie 40 zł. 23 odjąć 4, odjąć 15, wychodzi 4. I teraz ja chcę mieć sam x, więc dzielę wszystko na minus 40.
Jak się dzieli przez minus albo mnoży się przez minus, to tu trzeba w nawiasie napisać. I patrzcie, czwórkę dzielę na minus 40. Czwórka się trochę skróci z 40, tu zostanie 10, tu zostanie 1. Jedynkę u góry się zostawia. Ale minusa proszę tu nie pisać, tylko proszę napisać albo tu, albo tu. Nie muszą Państwo tak zapisać, mogą Państwo też tak napisać. Też uznam, no bo to się czyta jako 1 dziesiąta. 1 dziesiąta. <coughs> Dobra. Pamiętajmy, że tylko jak jedynka stoi na dole, to się nie pisze. Jak jedynka była u góry, to jedynkę trzeba przepisywać. I to był ten jeden z trudniejszych przykładów sprowadzania do wspólnego mianownika. Teraz jest polecenie, żeby znowu po prostu rozwiązać taki przykład. Teraz już będą raczej łatwiejsze, już będzie z górki. Mamy rozwiązać coś takiego. Aha, słuchajcie, jak tu nic nie piszę, to znaczy, że jest razy. Dobra. Patrzcie, minus 2 razy 3 to jest minus 6. X się spisuje. Minus 2 razy plus 27 to jest minus 54. Teraz 3 razy 10 to 30. 3 razy minus 2, bo patrzymy, co stoi przed cyferką, stoi minus, więc 3 razy minus 2 to będzie minus 6. X się spisuje. Literki na lewo, cyferki na prawo. I co mi wyszło? Tu wyszło 0, a tu wyszło 84. To równanie jest sprzeczne. No bo nie może być 0 równa się, w sensie jak coś po lewej i po prawej jest innego, to wychodzi sprzeczne. Dobra, to był ten przykład. Teraz kolejny. Taki. Wygląda na to, że jest dużo minusików, ale nie jest jakieś specjalnie trudne. Trzeba po prostu ostrożnie robić. Po prawej jest 0. Patrzcie. Będzie bezpieczniej, jak zaczniemy od samego wnętrza. Możemy tu... Aha, tu jest 1 minus cały nawias. Chodzi o to, że jak tutaj nic nie jest napisane, to znaczy, że tu stoi jedynka. Czyli patrzcie, będę wrzucał całą minus jedynkę do tego i do tego. Ale ja wolę od środka zacząć, bo się przyzwyczaiłem, że robię od środka. I to najpierw redukuję, w sensie wymnażam. Jak stoi minus, to znaczy, że tu jest jedynka po prostu, tu jest minus jedynka. Minus 1 razy x to jest minus x. Minus 1 razy minus 1 to jest plus 1.
Już tego nawiasu nie piszę, on zniknął. Aha, nie musicie tak wmnażać, jak ja powiedziałem, że stoi minus jedynka. Po prostu pamiętajcie, że jak stoi minus przed nawiasem, to zmienia się znak. Przy x i przy jedynce, widzicie? Zmienił się, jest minus x i plus 1. Tu był plus x, jest minus x. Był minus 1, jest plus 1. Prawą stronę przepisuję. Tutaj, teraz znowu cały czas robię od wnętrza. Od wnętrza x się skraca z tym, zostanie sama jedynka, ale tu stał jeszcze minus. Mamy coś takiego. Teraz patrzcie, dalej robię od wnętrza. I teraz ten minus zmienia tu znak i tu znak. Zostaje minus x plus 2. Nie musicie tak, mogliście od razu przerzucić i napisać minus dwójkę. Nie trzeba wszystkiego po kolei. Jak ktoś umie bardzo dużo w głowie, to niech robi dużo w głowie, tylko lepiej, żeby nie korzystał z fotomata, bo wtedy się spotkamy. Mnożę razy minus 1. Tu minus znika i tu minus znika. I mamy odpowiedź. Dobra. Teraz kolejne. Znowu rozwiąż. Słuchajcie. Mogę od środka, jasne. Ale mogę też, tak jak mówiłem, wrzucić tu minus. Państwa decyzja. Ja robię od środka. Albo dobra, wrzucę ten minus tu. Patrzcie, wrzucam ten minus tu i wrzucam ten minus tu. I pokażę szybko, teraz to przepisuję. Nie musicie przepisywać, mogliście odjąć, ale trudno. Minus tu wchodzi i minus wchodzi tu. I teraz to jest razem 5 odjąć 2, dodać 1, bo jak tu nic nie jest napisane, to znaczy, że jest jedynka. Czyli będzie 4x i minus trójkę przerzuciłem, będzie 11 plus 3. Państwo nie muszą mi tego pokazywać, że Państwo umieją to robić. Ja to normalnie zaliczę. I wychodzi coś takiego. Wyciągamy całości. Raz, dwa, trzy. I jest git. Aha, nie piszmy tak, bo to się troszeczkę skraca. O, i tak jest w porządku. Czyli co, tu wmnożyłem najpierw minus, a teraz zrobię od środka. Robię ten sam przykład, tylko gdybym zaczął od środka. To patrzcie, gdybym zaczął od środka, to plus nic nie powoduje. Zostaje 3, zostaje plus 3 minus x. Bo jeżeli plus stoi przed nawiasem, to tak naprawdę nie ma sensu pisać nawiasu. Po prostu przepisuje się to, co stało w nawiasie. O, widzicie? Teraz Zanim sobie odejmę, zanim wrzucę ten minus tu, mogę wrzucić, jasne, tu, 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 ale mogę najpierw to zrobić z tym. 2x odjąć x to jest x. Przypominam, 2x odjąć x to tak jakbym odejmował od 2x 1x, więc zostanie mi 1x, czyli x. Nie wolno zrobić, że x znika. I teraz ten minus wchodzi tu i tu. Będzie minus x minus 3. To jest razem 4x. Przerzucam tu i wychodzi mi ten sam wynik co wcześniej. Bo nieważne, którą drogę wybierzecie, jeżeli będziecie liczyć ostrożnie i prawidłowo, to wyjdzie Wam każde rozwiązanie. Dobra, i co jeszcze chciałem zrobić? Jeszcze chciałem zrobić, wiecie co, nie będę odpalał nowej kartki, bo jakbym tam zaczął, to potem musiałbym przerzucać dwie kartki. Oszczędność papieru. Chrońmy drzewa. I pszczoły też zbierają teraz. Dobra. Jest polecenie, żeby sprawdzić, czy coś takiego jest tożsamościowe. Czy coś takiego jest tożsamościowe? To słuchajcie. Widzę, że tu jest dwójka na dole. Tu jest czwórka. Mógłbym wszystko pomnożyć razy 4. W porządku, wyjdzie Wam. Ale nie musicie. Możecie najpierw mnożyć to do tego i to do tego. A to przepisać. Dwójka się skraca z ósemką, tu jest czwórka, tu jedynka. 1 razy 4 to 4, dołu się nie pisze, bo na dole została jedynka. 1 razy 1 to 1. 2 razy 2 to 4. I patrzcie teraz, x na lewo, cyferki na prawo. Tu zostało 0 i tu zostało 0. Równanie jest tożsamościowe. Jest tożsamościowe. Dobra. Przypominam, że mogliście wszystko zrobić razy 4. To od Państwa decyzji zależy, jak będziecie chcieli rozwiązać. Pokażę, jakbym zrobił razy 4. Jakbym zrobił razy 4, to 4 razy 1 druga to będzie 2. Nawias się przepisuje, nawiasu się nie wymnaża na razie. 4 razy 4 to 16. 1 czwarta razy 4 to po prostu jedynka. Przypominam, 1 czwarta razy 4 to zostanie jedynka. 1 razy x, dlatego jest x. Tu wrzucam dwójkę i tu dwójkę. 2 razy 8 to 16. 2 razy 1 druga to po prostu 1. Jedynki się nie pisze, jak stoi przed x-em.
I wyszło to samo. Wyszło 0 równa się 0. Czyli nieważne, którą stroną pójdziecie, i tak wyjdzie to samo. Dobra, i ostatni przykład. Czy to jest tożsamościowe? Mogę wymnożyć to z tym, to z tym, to z tym, to z tym, albo wszystko zrobić razy 6. Tym razem zrobię razy 6, bo po prostu wpadłem na taki pomysł. Słuchajcie, całe to razy 6, całe to razy 6 i całe to razy 6. Szóstka się skraca z dwójką, tu zostanie jedynka, tu będzie trójka. 3 razy 3 to 9. Nawias się przypisuje bez zmiany. Szóstka skraca się z trójką, tu jest dwójka. 2 razy 2 to 4. To się przepisuje. I dziewiątkę z tym robię. To jest 36x. 9 razy minus 6 to jest minus 54. 4 <clears throat> razy 9 i 4 razy minus 6. Teraz już się po ten. X na lewo, cyferki na prawo, to przerzucam całe tu. Wychodzi tu 0, a tu nie wychodzi 0. Tu wychodzi 30. Odpowiedź jest taka, że to równanie jest sprzeczne. Dobra, to dziękuję za uwagę.